Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dying Light 2 na moim kanale. I przechodzimy sobie bez przedłużania do gry, tak myślę. Ostatnio sobie odblokowaliśmy następną wieżę ciśnień. Oczywiście przekazaliśmy ją ocaleńcom, bo zamierzam właśnie w ten sposób grać. Jest noc. Jest noc. A to świadczy o tym, że chcę poczekać do rana. Tak. <clears throat> Nie mam w planach biegania po nocy.
Dałem ci pieniądze, żebyś kupił to. A ty co?
Karta mi szła jak nigdy. Skąd mogłem wiedzieć, że to oszuści?
Czy ty się w ogóle słyszysz?
Może jeszcze nie wszystko stracone.
Ty się lepiej zastanów, jak mi teraz kasę oddasz.
Oj tam. No i zastanów się, mordeczko, zastanów. Oni się niech zastanawiają, a my klub książki. Aha. A my... Tak właściwie, kurwa. To... Z Juanem. Aitor. O! Coś by... Nagrody w sensie coś zmieni w historii, tak? To ja bym ogarnął tą stację elektryczną, a po stacji poszedł w stronę Aitora. I po drodze tą kryjówkę do tego biegacza ogarnął.
I to szybko.
To może być dobry pomysł. O kurde. To jest to. Dobra, lecimy. Dalej nie pamiętam, w czym to... Kurwa, nie. Nie, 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 nie. Tak nie będzie. Ja zaraz się dowiem, w czym to było. O co chodzi? Tutaj? Nie. A jak to napiszę tu w cudzysłowiu? No nie, nie, to było w jakimś filmie albo czymkolwiek. Chuj, nie, nie ma tego nigdzie. Wpisałem sobie po prostu, nie ma czasu, lecimy. Ale totalnie nic nie znalazłem w związku z tym.
Nie dajcie tym bandytom mnie powiesić! Pomocy!
No dobra, namówiłeś mnie, mordo.
Pomogę ci. Do widzenia. I dobranoc.
To by była paskudna śmierć. Dzięki.
Spoko, mordeczko. Niech ci będzie. Może się kiedyś do czegoś przydasz. A gdzie ten ostatni? O, tutaj. A jakieś nawet strzały odzyskaliśmy, o dziwo. Spoko. W sumie. Dobry jest ten łuk. Fajnie to działa. Ja jestem w stanie tędy przejść? Wydaje mi się, że chyba tak, ale głowy nie dam. O, i tutaj... Tak, znajdziemy fajne rzeczy tutaj. Dobra, przy headshotach jestem w stanie ich zabijać na strzała. <clears throat> Problem w tym, że mam już tylko 30 strzałów. Strzałów. Co to jest? Okej, nic, z czym mógłbym wejść w interakcję. Dobra. <clears throat> Przejdźmy sobie do tej broni, jak już jest was troszkę mniej. Z jednego to sobie już zabiję w normalny sposób. Dawaj, dawaj. Nie mogę cię w egzekucji przeprowadzić od tyłu. Jak już mnie zauważyłeś, a szkoda. To było spoko. Od drugiej strony, cholera. Panie. Oj, krzesło mi się otworzyło. To sobie zamkniemy. Budowlany młot. Szału nie ma. Nie przepadam za brońmi długimi, chociaż przyda się na pewno do czegoś, nie? Sesja Rady Ludzkości. Co? Serio tak nazwali się? O, mogę go ulepszyć, o dziwo. To ciekawe. Ale. Przejdźmy sobie do...
Sesja Rady Ludzkości.
9 czerwca 2024 roku. Niniejszym rozpoczynamy 52. sesję.
Co się dzieje, panie ministrze?
Odciąłem wieżowiec VNC od zasilania. Mieszkańcy miasta nie mogą mieć świadomości pełnej skali zarażeń wirusem.
Czy to jest żart, generale?
Co?
Chwila. Wiedział pan o tym, Kłapowski, prawda?
Chce pan wybuchu paniki? Zamachu stanu? Nie możemy stracić kontroli nad miastem. Tak pan myśli, dlaczego aresztowano resztę rady? Musimy przyspieszyć pracę nad genmodem THV i przygotować go do użycia.
Genmod nie jest gotowy. Wie pan przecież, że odkryliśmy bardzo niebezpieczne skutki uboczne, prawda? GRE
Genmod?
Cisza, Katsumi!
odradza.
Z innych wiadomości. W ostatnich tygodniach u bram miasta pojawiła się potężna fala migrantów z Azji. Dziesiątki tysięcy ludzi. Na terenie Grecji upadł drugi co do wielkości obóz w Europie. Uchodźcy stamtąd również kierują się tutaj.
Ja tędy przejdę. Przejdę.